Jestem.
Maniak już?
No i ja wezmę miny na początek.
No to się.
Dobra.
Już.
Nie wiem, czy to jeepem jechać, czy jak?
Tak, podejdź sobie jeepiem. Możesz ode mnie się zrespić, będzie... A, masz.
Maniak, na tobie się respić w A P C C, czy dopiero jak wysiądziesz?
W A P C C najlepiej, żeby chociaż jedna osoba się zespiła, która biega bananem.
jak starczy Miejsca.
Czyli niech się T I V na mnie zespi.
Dobra.
No to wsiądziesz.
Już.
Maniak, Z dwa.
Są dwa miejsca.
Dobra, ja wyskoczę, jak będziesz.
O!
W T F.
FIFA zabiłem.
O! A wysiadłem i od razu nie wiem, jak to zrobiłeś.
Biegać, biegać, biegać. Nie ma czasu.
A P C na A.
Wo, wo, wo.
Jeepek jest na pewno A. Dobra, jest A P C, podjeżdża drogą.
To dużo osób.
Podnosić, podnosić.
Dużo granatów.
Padłem.
Podnoście cały czas, w końcu im się z skończą. Podnoś chyba.
Tego typa na Hance zabiłem.
Znaczy A P C jest.
Jakieś info, że jedziemy.
Podnoście.
Za chwilę będę na tobie, Mace.
A on jest od busa, dobra, nie, nie ma sensu na razie.
Macie B, nie?
Nie, Jeszcze podnoś.
Czekaj.
Czekaj, plecy sprawdzimy sobie.
Podnoszę cały czas, kawałek up. I apteczki mi tu narzucajcie.
Mhm. No przejmiemy.
Się podnieśli.
Przejedź dalej, przejedź dalej.
Kurwa. Gdzieś na wiadukcie, na wiadukcie. Nie pomogę wam.
Że przeskoczy ktoś.
Zablokowana.
Najpierw przejmijmy, dużo nie brakuje.
Do respić do was?
Podnoś.
Sorry, Ozzy.
Nie wybaczę ci tego.
Dobra, teraz.
Koleś strzela.
Ktoś od highwaya niech lepiej idzie C bronić.
No nie, to ty masz.
No kurde.
Na B, na B, na B, na B resp.
Podnieś, podnieś.
Jeden, żeby więcej teraz to B był jeszcze.
Jestem, jestem, jestem od tyłu u nich, na tej, na Hance.
A P C-kę trzymamy na A, jeszcze ona stoi.
Wbijamy, To.
Zaraz zacznę się z nią strzelać. Teraz.
Na basenie.
Oj.
Z materacy
Mnie zabił Humvee, podjechał na wejście.
Podnieście się.
Mogliśmy się ugadać, gdzie wchodzimy, to bym chociaż jakoś
Od A stoi Humvee. Od maina.
widzisz tam, widzisz tam nakładkę?
Na kładce jest
Tak, widzę, widzę, tylko że...
Nie mamy B.
Oj kur...
Idę na nejdy. Bierz dym. Tif młody do banana. I wejście, ale nie wychylajcie się.
Idź tam do nich, idź tam do nich. Ja tu tylko
Chyba weź smoki już.
Mam.
Dobra, idę do nich. Tam na kładce stoi.
Wiem, że on tam stoi, on tam stoi cały czas.
Podejdźcie, ale nie wychodźcie.
Dy, dymić?
Dym.
Cofam. To on wyjeżdża.
Kurwa, spadłem, dobra, chuja z tego będzie w tej chwili.
Dobra, stoi. Podjeżdża do nas, podjeżdża, podjeżdża, podjeżdża.
No niech podjeżdża. Później.
Czego granatami? Granat sypię.
Humvee tam nas pizga.
Aj. Za betonem jest.
Musi wziąć, że trzeba tego Humvee'ego wyjebać.
Zablokowana?
Dostałem, a ja dostałem.
Emil, ty masz bazukę?
Jebnąłem
No i teraz albo nigdy, no.
Emil, weź bazukę, rozjeb tego Humvee'ego, on jest po, po linii.
Dobra.
Nie,
Poczekajcie na bananie.
Zaraz, jak tylko, tylko zginę.
Gdzie jest pomoc highway?
Już, już.
Już teraz dupa jest.
Ja wiem, że dupa, no ale koleś mi tu cały czas piluje.
Teraz tam nie musicie iść, na B lepiej idźcie.
Ja mam jeszcze smoki, poczekajcie. Młody, podlecz.
Dobra,
Przebieg na dywany.
Młody, podlecz się, poczekajcie.
No i,
Ja już jestem gotowy, tylko smoki potrzebuję.
Koleś jest mniej więcej na środku kładki.
Idą smoki.
Na dywanach zdjęty.
Mam smoke.
To poczekaj, trzymaj się bo do mnie strzelali, musiałem się schować.
A A P C na tyle.
Obrócił się.
No tutaj, nie rzucaj drugiego, nie rzucaj drugiego.
Z tyłu.
Emil, pomóż za P C-tą.
Jeepek na zablokowany. Wysiadł z jeepa.
Aj, dostałem. Aj, szok.
Madem. A P C na C. Nikogo nie ma na C.
Wszystko wiemy?
Przy samej fladze jest na C.
Dwóch na basenie wyjętych.
Na moim ciele jest killer, obiekcie. A P C highwayem na...
Aj.
Koleś na C jest.
Jeepek nawala chyba jeszcze.
Te musimy obronić.
Jeden typ na C. Już
Jeepek! No Humvee mi rozwala.
Zabity na C jeden.
Emilia na tobie.
Gdzie jest ten Humvee?
C jest, C jest czyste.
W samym środku.
Coś tu jedzie, a to nasz.
Mace, dawaj tutaj. Już Emil biegnie
No kurwa.
Rozwalili miny na highwayu, więc prawdopodobnie będę jadą.
Cześć Mace.
Kurde nic.
Młody najda.
A bo ty... Dobra.
Apteczkę, bo ja nie mam.
Nie spojrzałem, z kim jadę.
Mogę przysmokować jeszcze, mam jednego najda.
Poczekaj. Dlatego
Tu nie rzucaj najdów, bo tu są nasi już, mania. Młody, rzuć apteczkę.
To jebnij tego smoka, ja spróbuję tego, tego Humvee'ego ściąć.
No, mogę. Blokuję wszystko. Do,
Humvee dostał, unieruchomiony.
Dobra.
Wbijam, młody, wbijam.
Podjeżdżaj powoli, Mace, do niego.
O.
Zajebiście.
Obracaj i podjeżdżaj do niego.
Jesteś kato?
Tego składu musieli ściągnąć.
Kurwa, no strzelajcie. Te kurwa
Dobra.
To ja muszę tam zablokować, dobra, niech on przyjedzie do nas.
Ja patrzę resp.
Patrz, patrz. Potrzebujemy jedną dodatkową osobę środek.
Jedzie, jedzie, jedzie.
Mhm.
No, jeszcze jedną?
Dostał.
No bo...
Mamy cztery i
Na nas killer teraz, jeszcze na nas. Kowany, nie ma naprawy.
Walnij mu R P G tam killer.
Uważajcie, Humvee.
Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
Wjeżdżamy.
Okej, siadać.
Rozjebcie nam tego Humvee'ego, to będę wdzięczny.
Mostek.
Min? Nie ma chyba.
Mostek. Dostał.
Przeskoczył
Zajebiście.
Jesteśmy
na rzeźni. Pilnuj spawna, Tiff.
Lewa.
Pilnuj cały czas. Wiem, wiem, pilnuj cały czas.
Rzeźnie macie czysto, nie?
To się.
A, jest dwóch jeszcze.
Rzeźni ktoś jest i jest na
Jeszcze dwóch, jeszcze dwóch. Po lewej w tym pomieszczeniu.
Na blisko gdzieś.
Przy Humveeku, przy Humveeku chyba.
Podnieś go.
Nie, no będą pada.
Plecy za mną.
Tego rozwal.
Kurwa, strzelajcie z basenu do tego gościa.
Gdzieś tu przy murze biega jeden. Dwóch. Trzech.
Jest na Hance.
Kurwa,
Kurwa, maniak.
Dostałem.
Zaraz nie będziemy mieć A P C.
Ja padłem, ale to róbcie coś szybko innego.
Dwóch jest w kuchni. Jeden cały czas patrzy wejście, mi nie wyjdzie.
Flag ręcz, chować się, flag ręcz, flag ręcz.
Przyjmuj.
Ja cały czas patrzę.
Ja na Emilu.
Uważajcie, żeby ten
Może tam mój nate poszedł.
Dobra.
Kurwa, sam się zabije zaraz.
Wiem, wiem, ale jak ktoś do mnie zleci, bo ja padnę, to już od razu.
Z tyłu.
Nie, nie, nie wychylaj się.
Już go mam.
Siedź tam spokojnie, ale patrz w naszą stronę.
Dwóch leży.
Dobra, zbiłem tam jeden.
Przyjmujemy.
Jeden w kuchni, jeden w kuchni na narożniku.
A P C jedzie. A P C Highway.
Muszę przecież coś do mnie, tam gdzie ten.
Dobra, teraz push, ale tak spokojnie.
Teraz to trzeba z tyłu A P Z-kę skasować na C.
No i co masz?
Znowu macie Humveeka.
Jestem przy tobie, możesz się nam zrespić, ja mam minę.
Znowu mamy jeepa.
Zaminowałem. C biorą, ktoś jest C chyba.
Pojedziemy na C.
Do jeepa na razie nikt nie ma?
A to raczej nie jest
Strzelać, strzelać.
Nie no, ludzik jakiś jeden.
C.
Kurwa, no strzelajcie z tego basenu na tego gościa tam.
Już tam jadę C.
Kurwa, on naprawia tego jeepa.
No przecież-
Widziałem.
Nie, nie
co tu stoimy?
Zabity, zabity, zabity jest, zabity.
Przy- środek.
Na B
A P C cofnęło, A P C cofnęło.
Moje miny rozwala.
Widzę Ozzy, widzę, widzę.
O kurde. Idę podnieść przecież.
Jeden na środku, drugi na B S.
Zabity.
I B S drugi.
Z tyłu przyszedł.
Od rzeźni, od rzeźni, Emil.
Oj!
Jestem, jestem, masz skan, szukaj go.
Hotel może.
Raczej na pewno.
No jest znowu dostałem.
Dostałem.
Z tą pompą.
Tylko nie było go tam.
To co, iść na hotel zobaczyć?
No.
No i wchodzą, wchodzą, wchodzą.
No, podjechałem, nie ma.
A P C A.
Z jednym się zabiłem. Nie ma nas na środku niestety.
Go, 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 go.
Chyba jeszcze raz.
No min nie ma.
Tutaj. On strzela do nas.
Znajdujesz?
Ja za ja za
Chodzę.
Na betonie, na betonie.
Nie mamy ludzi jeszcze na tym.
Ja zaraz respię na Mejsie.
Leci pierwszy.
Od highwaya.
Tak?
Jak drugi wybuchnie, to wbijamy.
O, żeby z tyłu tej A P C.
Killer na mnie.
Go!
Nie, teraz...
Nie, nie, z tyłu. Nie próbuj z tyłu obiec, bo to trzeba ćwiczyć.
No się myślę się.
Zostałem. Podnieś ktoś.
Cofam.
Nie mam czym. Uważajcie, jest za batonem.
Dostał jeden, a dostał.
Nie podniosłem kita żadnego.
My w czterech niestety chyba nie wbijemy tam. Jak wam idzie z tym?
Nie no, Emil tam jest cały czas z wami, nie?
To killer też iść tam do nich.
Czekam aż killer będzie na, na, na blisko, to wtedy wyjedziemy.
dwadzieścia sekund może.
Nie, nie, killer tam z wami, no my musimy,
Już koleś mnie napierdala z tego.
Młody od, młody od banana miałeś iść.
Jeszcze raz na
Spróbuję go zabić jak składzie.
Robicie plecy?
Wejdźcie w banan, bo, bo musi iść
Mocno zbity.
Na tym, na tym zabity, czy nie?
Nie, nie, mocno jest ubity.
Leci
Mamy killer.
Zablokowane?
No, Emil cztery, trzy, dwa.
Dostali za batonem, ale nie zabiło ich.
Czy ja wejdę, to zostań.
Klucz się kończy, cofaj.
No,
Właśnie na to, bo ja podchodzę pod, tar pod targowisko tutaj ładnie.
Aj.
Jest
To się siedemdziesiąt.
Jest schowany, tak. O, rzeźni dostałem, kurwa.
Dostała stopa.
Wjeżdżam na nią.
Go, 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 go.
On jest, on jest tu obok.
Mace trzy.
Zabili mnie. Jadą jeepkiem.
Dostał rurę.
Unieruchomiony.
Jeep jedzie na A.
Jezu, ile taki gościu z pompą krwi na
Resp się do tyłu.
Mhm. Podniosę.
Dostałem.
Maniak, gdzie jesteś?
Nie ma mnie tam.
Dlaczego cię tu nie ma? Już wchodzić, czy to?
Nie ma naprawdę
Zabita.
Nie ma mnie.
Dobra, nie, ma.
No jest cztery.
Dobra.
Wbij, wbij, dostał normalnie.
Wytrzymam, wytrzymam.
Jeszcze nie, jeszcze nie.
No, nie no.
Może i tam filary.
Czekajcie, ja wezmę bazukę, ja im zaraz tam na łeb zasypię to.
Dwu, trzech jest, trzech jest na zębami biegną, na moim ciele.
Sukiennice.
Trzech na A. Czterech nawet.
Kurwa.
To bym
Ej dupa, cały atak w pizdu.
Jakiegoś medyka tutaj byśmy musieli mieć drugiego składu.
No bo
Plecy, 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 plecy!
Mamy.
Ja trzy R P G dostaję cały czas.
To cofaj, cofaj, spierdolimy, dopóki nie naprawisz, kurwa, bo to jest takie.
Pamiętajcie o przerywa...
Nam Mamy z tyłu dwóch wysyp.
o, prze... o przerywaniu.
Puszują C.
Trzech albo czterech już na C.
Tak
nie ma sensu.
Widzę, że nie mam.
Aj.
Sorry.
To z... Zostań A P C-ką z tyłu. U nas przy fladze, żeby ją obronić, a my w sześciu spuszujemy środek. Jak się obronimy o ile, bo są pod flagą.
Uważaj.
A D C.
M-ką.
Trzymaj Ozzy.
Przez te jebane kosze nie przelatuje, no nie.
M-ką.
Już, już,
już się wrócili na
Jeden brama leży.
Wracają.
W sześciu spuszujmy ten środek, ja idę po, już się na najdy ustawić.
Jedź od autostrady.
Albo i nie, bo tam typ już biegł. Dalej puszujemy po prostu.
Oj, zrobiłem z
Jedź od autostrady.
Ale reaktywy? No dobra.
No to czekaj. No na tyle masz reaktyw.
Zabiłem.
Nie mam.
Chodźcie na flagę,
Push, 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 push.
Minus dwa.
Puszujmy się tam.
O kurwa.
Masz już?
Dobra, basen.
Tak, tył mam, prawo i przód jeszcze.
Mm, ładnie. Dostał jeden, drugi, dwóch.
Po co wy tam wbiegliście tak na pałę? No ja pierdolę.
Nie wiem, kto tam biegł za mną.
Trzy osoby tak pobiegły, jak boty.
No dosłownie.
Czy już raz wyklejemy, nie?
Emil na mnie.
Kuchnia. Dawaj, Mike, jedziemy.
Ponejdujcie tam na razie, przejmiemy, ponejdujcie.
Przeskoczę.
Emil, podnieś.
Drogę jadę przykryć.
Jedź na autostradę.
A boję się, że to na tej drodze plecy zrobią.
To blisko jest.
Drogę mamy zaminowaną, jedź.
No tak, ale piechota przebiegnie od banana i...
I tak mamy już lipę. Skoro
minus. Ty kurwa, jak tu jest siedmiu?
Nie wiem.
Jadę na A wtedy od highwaya. Składki jeden będzie, to zaraz go ściągniemy. Ziger, który tam Cerlano.
Wychylasz się?
To z tą pompą stoi i czeka, kurwa, nic nie mogę zrobić.
Tam nie róbcie, kurwa, jeden za drugim stanęliście.
Podniosę.
Ty, no wyszedł, kurwa.
Lol. Z biegu.
Jest. Przy płotku.
Ty kurwa miny. Ale fuks. Ja muszę się schować. Na blisko jest
Macie najdy? Ja wezmę supporta, pierdolę, zaraz ich tam zanajduję. Trzymajcie tylko to.
Daj apteczkę, bo ja nie mam.
Znaczy próbuję, cały czas daję, tylko oni cały czas się niszczą.
Nie podnoś, Nie podnoś.
Nie tam,
kurwa, mówię nie podnoś.
Czej? Oj kurde, znowu granat.
Na filara, na filary.
Żeśmy nie padli.
Dobra, zablokowana. Wow, ja mam piętnaście
Na Hance z tyłu jeden.
Czej, wychylę się.
Nie, nie, nie.
Killer na mnie.
Dostał.
Teraz już za późno, już zrespiłem.
No ma trzech, no ma dwóch naprawiaczy w tej A P C teraz.
Nie nadążę. Jeszcze dostaję właśnie.
O, jeszcze Hambik, kurwa. Dobra, to już teraz respię mam iść.
Idź na B, idźcie na B.
No, już za późno.
Albo na C, trzeba obronę przygotować, A P C zaraz przyjedzie.
Ja spróbuję.
Zapierdoleni na Hance.
Poważnie?
Tak.
Ale Humvee, kurwa!
Już do rzeźni biegli.
No kur... Na Hance znowu.
Zablokowałem się.
No to nic
Droga A P C na blisko, droga na blisko.
Na, na drodze, tak.
Miny moje ściąga.
Boże kochany, no nie mogę.
Biegnę na towa.
Dwóch highway, dwóch highway już przy, przy kładce,
mm.
Koleś, koleś
plecy będziecie mieć, plecy, halo.
Dobra, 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 ja tam idę spróbować pokryć.
Dwóch, dwóch. To jest moje ciało teraz przebiegnie.
Nie widzę A P C.
Banan!
No, na trzecie wjechał.
No byłem, info, że plecy.
P C
Jest na żelaznej jeden. I na fladze jest na C.
Przeżyłem R P G, odejść.
Z flagą jest gdzieś killer. Zabity C. Czysto.
C.
Nie, nie, już teraz dajcie sobie spokój.
okay. B bronić, B bronić.
Od bananu od każdej strony są, więc...
Na dywanie są. Ja wchodzę na dywany.
Na dywany znajdowałem.
I żyj.
Żyj, żyj.
Zabił mnie.
A P C na...
Base. Wytrzymasz tu sam na drodze? Jedź drogą. Wytrzymasz tu sam?
Minus dywany.
Co?
Coś musi obiec.
Podnieść.
Mogę ich A P C-kę sprowokować. Tylko.
Ale no co, no po co sprowokować, jak ich będą, będzie czterech.
Jeszcze dywany są.
Jeszcze dywany są, tam dwie.
Zbiłem się z nim. Niesiesz co? Dzięki.
Minus dywany. Dywany czyste.
Dobra, no odjechał.
Jeepek nas bije. Bazukę środek, ktoś musi wziąć, to zginie.
Patrzcie plecy sobie, ryba na... Patrzcie basen, zobacz basen.
Nie Przejmujemy, spokojnie.
Basen, zobacz, się nie zrespił.
Dobra, nie podnoszę mnie się zrobię.
Koniec klucza mam.
Cofam, cofam, on przyjedzie zaraz. Chyba.
Unieruchomiony ten
Jeszcze chwilę, nie wychylajcie. Do końca i dopiero wtedy.
Nie, on stoi, on nie chce wyjechać.
I września.
No to kurde. Skonowałem tam, ale nic.
Cofnął. Czekaj, wyjadę tam dalej, siadaj, podjedziemy.
O, granata mi dał.
O kurwa, źle mi net wszedł, sorry. Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Dobra, jeepek rozwalony.
Cały czas koleś na tym, na tym Jest, na...
Jeepek rozwalony.
Młody, żyjesz tam?
Nie,
Oj, oczywiście siąść tylko.
Staraj się tego kolesia skład.
Kurwa. Ten skatonik patrzy, już jest dwóch basen. Trzech.
Oj.
Ej, cofnę.
Ej, uciekłeś.
Tak, chcę, żeby on przyjechał, bo mnie zablokował dwa razy i wyjechał na jeden na jeden.
Basen z tyłu.
Oj.
Stoi na fladze.
Do tyłu trzech na basenie jest, kurwa.
Czekałem minę. Chciałem się kręcić.
Basen w chuj.
Ale dostałem.
Cały czas.
Ham.
Nie wypuśćcie ich z basenu, niech se tam siedzą.
A coś się zabiło, Ozzy.
Tylko nie, nie wybiegajcie, bo ten Humvee stoi.
Mace Humvee tam, a tam patrz.
Okej.
Jeden uciekł.
Prawa, prawa, ryba.
Sorry.
Dobra, plecy zdjęte.
Co za kurwa tragedia.
Tato i basen.
Ja pójdę, że tym traszem.
Ej, fajnie, że wyszliście ze środka.
Już.
Nie trzymamy.
No.
Aj, zbiłem się.
Mamy lipę, cofaj.
Weź, weź wypierdol z serwera tego z tą pompą i
Na B rozpocie.
Nie no, co gra jeszcze.
Ryba, przestań pierdolić, bo można z tym grać.
<laughs> tak, można.
Się
Zobacz, czterdzieści pięć jedenaście.
No, może z tym grać? Może. To se też weź jak taki jest zajebisty i też z tym graj.
No.
Tylko nie płacz, jak będziesz nie zabijał tak jak on. Bo się zachowujesz jak taki niubski admin typowo. Ktoś mnie zabija, ktoś mnie jedzie, to wezmę go, wybanuję.